Witam. Chciałem przedstawić Państwu dzisiaj innowacyjny asortyment zbiorników podziemnych wykonanych z polietylenu wysokiej gęstości, zbiorniki serii Octagon. Zbiorniki charakteryzują się tym, że ich wysokość to około metr, wysokość od dna do korpusu i bardzo duża wytrzymałość na bardzo trudne warunki gruntowo-wodne. Mamy w ofercie trzy grupy zbiorników. Octagon Light, który jest przeznaczony do przykrycia gruntem o naziomie około czterdziestu centymetrów. Octagon Standard, który można przykryć gruntem do wysokości metra pięćdziesiąt naziomu oraz Octagon X-Line, który można przykryć gruntem do wysokości dwóch metrów naziomu. One się różnią przede wszystkim wytrzymałością, a więc w przypadku Octagona Light możemy na nim realizować ruch lekki pieszy, w przypadku Octagona Standard możemy na nim realizować ruch samochodowy lekki, a w przypadku X-Line'a nawet ruch ciężki samochodów osobowych. Każdy ze zbiorników wykonany jest metodą rotacyjną odlewania odśrodkowego, co daje nam pełną szczelność, brak szwów i brak połączeń. Mówimy tutaj o zbiorniku cztery tysiące. Zbiorniki w asortymencie od siedmiu tysięcy pięciuset do dwudziestu jeden tysięcy pięciuset wykonywane są z segmentów, które są spawane. Każdy zbiornik jednak jest testowany na szczelność wodą lub powietrzem. W każdym ze zbiorników są przygotowane fabrycznie trzy otwory o średnicy D N sto dziesięć. Otwór najniżej położony w przypadku wykorzystywania zbiorników do gromadzenia wody deszczowej jest traktowany jako odejście awaryjne. To jeden z nich to wlot, a drugi to wlot techniczny. W przypadku, kiedy w środku zbiorniku jest zamontowana pompa, przez ten wlot techniczny montowane jest zasilanie i wyprowadzana jest rura wodna. Każdy ze zbiorników z serii Octagon został zgłoszony do ochrony patentowej w Urzędzie Patentowym Rzeczpospolitej Polskiej ze względu na swoją innowacyjność konstrukcji. Co warto też powiedzieć, każdy ze zbiorników wyposażony jest w specjalne uszy montażowe, które umożliwiają podnoszenie zbiornika w trakcie jego montażu do wykopu poprzez pasy. Zbiorniki o większych pojemnościach posiadają pasy zamontowane na stałe do zbiornika. Zbiorniki wyposażone są w otwór D N sześćset, na który możemy nałożyć rury wznoszące o różnych wysokościach. Tutaj widać rurę wznoszącą o wysokości dwadzieścia pięć centymetrów.
A ta rura ma wysokość sześćdziesiąt pięć centymetrów. Do każdej z nich można dołożyć jeszcze elementy wznoszące o wysokości sześćdziesiąt centymetrów, tak aby uzyskać dany wymagany naziom. Każdy ze zbiorników również posiada dodatkowe, dodatkowy właz, który standardowo jest zaślepiony. W przypadku szczególnie dłuższych zbiorników jest możliwość wycięcia tego włazu i doposażenia poprzez niego zbiornik w dodatkowe akcesoria. Każdy zbiornik ma gwarancję dziesięć lat i jest to gwarancja udzielana na montaż zbiornika zgodnego z instrukcją montażu. Aby ułatwić montaż, na każdy zbiornik naklejana jest naklejka z podstawowymi zasadami montażu, a także każdy zbiornik dostarczany do klienta ma instrukcję papierową, która jest dołączana do zbiornika.